Wszedł facet do windy, a tam schody. E, witajcie moi drodzy, z tej strony Awro, a to jest Krunker i długa przerwa między odcinkami z tej gry była spowodowana tym, że chciałem szybko wbić szesnasty level, żeby móc robić dla was giveawaye i grałem w tą grę sporo i potem mi się po prostu znudziła i przestałem w nią grać w ogóle. No i zakończyłem na szesnastym poziomie. Tutaj jak próbowałem wbić ten dwudziesty, to na szesnastym poziomie już prawie przestałem grać w tą grę. No i stwierdziłem, że w sumie y, mogę to nagrać tak czy tak, a giveawaye zrobię w jakimś y, późniejszym odcinku, no bo tych, tych giveaway też nie zapowiadałem, więc w sumie stwierdziłem, że nie musi y, być jakoś chyba szybko. Y, po prostu zrobię je w którymś z przyszłych odcinków z tej gry, mam nadzieję, że w następnym. Fajnie by było. Y, Okej, zagłosuję na Sub-Zero, w sumie jedna z lepszych map. Yy, pozdobywałem tutaj jakieś różne rzeczy, jakiś no, nóż mi yy, dropnął, albo <laughs> fryzura Elvisa Presleya. Yy, jeśli chodzi o zmiany w... Yy, o, zagram sobie agentem. Jeśli chodzi o zmiany w klasach, to chyba nie były yy, to zmiany jakieś szczególne, bo w ostatnim razem, znaczy ostatnio po prostu, twórcy zajmowali się raczej update'em rankedów w jakiejś kolaboracji z Faceitem. I to w sumie na tym się skupili i ja tam nie zauważyłem żadnych yy, zmian w klasach, jak grałem i jeszcze jak patrzyłem w update'y, jakie były, to właśnie co, co się stało z tym lagiem? To nie było jakichś szczególnych tutaj chyba zmian w klasach. Możemy sobie zobaczyć w tym, w, w channel logu. Znaczy change logu, channel, debil, debil. <laughs> Wow, ale mu zjechałem całe życie, co jest w sekundę. Dobra. Eee... O, ma mało punktów, ale nasz team wygrywa dosyć znacznie. Nie wiem, co się dzieje z tym pingiem. Jakieś dziwne, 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 dziwne to jest, że coś zacina. Chociaż to może po, po ich stronie jest jakiś problem. Chociaż sześćdziesiąt pingu, no nie powinno być takich, aż takich Eee, przycięć.
No nie ma nikogo, <laughs> nie ma nikogo. A, gramy trzy osoby przeciwko jednej osobie w teamie. Nie wiem, co się dzieje z systemem dobierania. <laughs> To już zwykle nie narzekam na system dobierania. Po prostu tamci z jego teamu musieli wyjść. A nie, dwie osoby są w jego teamie. Okej. Dobra, siedzę na spawnie, a powinienem gdzieś, gdzieś iść. Znaczy na, na punkcie, a powinienem iść po, po kile. No, została jedna osoba w ich teamie. W, w teamie. O, są. Nie wiem, z czego on strzelał, chyba z tego Alien Blastera. Tego, co to jest? Alien Blaster, który jest bronią poboczną. Albo jeszcze z czegoś innego. Nie do końca wiem, która broń ma taki dźwięk. Chyba właśnie ten Alien Blaster, ale no. Chyba. Ja go nie odblokowałem. Yy, zaraz zobaczymy, który trzeba level. O, teraz mogę zobaczyć, który level jest wymagany do tego. Yy, zobaczmy. Secondary to muszę zmienić klasę. A, yy, na tą. pięćdziesiąty poziom, żeby odblokować blaster. A mam... O, Desert Eagle mam. Nawet nie wiedziałem, <laughs> nawet nie wiedziałem, że odblokowałem to. Albo zapomniałem. Zagram może rewolwerowcem. Mam tu fajnego skina do tego w ogóle. Mi się podoba ten skin. Do rewolwera. No znowu, znowu tego. Znowu mamy <laughs> yy, w teamach grę na potwierdzenie zabójstwa. Tryb potwierdzenie zabójstwa. A ja <laughs> chciałem zagrać Free for All, czy wszyscy na wszystkich. Można jakoś... Jest więcej akcji. Co nie oznacza, że ten tryb jest jakiś zły. W sumie też go lubię całkiem. Dlatego gram w tą grę, bo, <laughs> bo ją lubię. Od tak, w sensie, no, od niedawna mi wróciło znowu chęć do grania w to, co już mówiłem.
Słychać kogoś? O, tu nie ma drzwi. Myślałem, że, myślałem, że tu są drzwi. Naprawdę myślałem, że tam są drzwi. To był niezaplanowany head. Okej. Podejrzane. Ten gość jest bardzo podejrzany. To, to co było, wyskoczył za ściany z headshotem, a i to cofnięcie było jeszcze bardziej podejrzane. Okej, ten gość hakuje jak nic. Niemożliwe, że tak <laughs> wszystkich kasuje na... Strzela same heady, nawet nie jest zarejestrowanym użytkownikiem. Nie no, so, są haki na pewno. U tego typa. No, trudno. Albo przejdę na inny serwer, albo nie wiem, może... A, możemy chyba głosować na wyrzucenie gracza. Da się głosować. Nie ma, nie ma w ogóle przeciwników teraz. Nie mogę znaleźć nikogo. W sumie z dwóch w teamie, ale... Halo, gdzie oni są? No, nie wytrzymam. Ten też, to, ten też jest jakiś podejrzany. Level pierwszy i trzy tysiące punktów. Kolejny, kolejny normalnie... Kolejny, kolejny zawodnik. <laughs> Z, z programami wspomagającymi. No, w Krunkerze akurat to jest nie, nie trudno hakować z tego co wiem. Jak możemy zobaczyć, ile jest y, hakerów, często się zdarzają. Y, bo ta gra chyba w ogóle nie ma anti-cheata. Albo ma jakiś niesamowicie słaby. No, <laughs> no nie wiem, zmieniam serwer. Yy, weźmy, o, Gun Game. Gun Game może być, w sumie wszystkie słabe są serwery, daleki zasięg, ale dołączą. Ok, serwer free for all, trzy osoby na serwerze, może ktoś dojdzie. O, hedzik, ładny wszedł.
Myślałem, że kogoś słyszę, ale nie słyszę. O, jest. Okej, zabiłem typa. Nie trafiłem. O. Eee, Okej, zabił mnie, ale... O, jest tu. Dobra, ten jest całkiem niezły. Całkiem nie, nieźle gra. O, dobra, zabiłem go. Dobrze, dobra, to było, co było niezłe. To było dobre. Mogę wam w sumie mój sen o, sprzed kilku dni opowiedzieć, bo jest strasznie głupi. Nie wiem, nie wiem, czemu takie rzeczy się śnią, ale w śnie się obudziłem, w sensie śniło mi się, że się obudziłem i patrzę, a przy stole siedzi jakiś chłop cały na czarno ubrany, którego w ogóle nie widziałem nigdy w życiu i je płatki w, w moim mieszkaniu. I to jest cały, cały sen. I wtedy się obudziłem już naprawdę. Yy, to jest cały sen. Yy, <laughs> nie wiem. Jest tak głupie. O, została jedna osoba. O, zabiłem go od razu z headshota. No, znowu. Prawie pięćset punktów, ale w sumie co to, co to za różnica? To jest serwer, na którym prawie nie ma ludzi. Okej, znowu wygrałem, to... <laughs> Wood. Znalazłem item wood. Drewno, mam deskę jakąś. Po co mi deska? Nie... Okej, nie wiedziałem, że to dodali do gry. Tego... Co? To było gdzieś napisane, czy nie? Albo to jest jakiś stary update bardzo. Um, Okej. Co to jest to wood? Czy mogę to zobaczyć w ekwipunku? Hub, może to być tu. O, Shopee Crafting, to będzie tu. Shopee Crafting. Eee, price wheels, free spin. Mogę otworzyć Elite Spina. To zaraz to zrobię. Tylko chciałbym wiedzieć, gdzie tu craftować. Eee, Czy można... No dobra, security challenge. Jestem człowiekiem, tak, jestem człowiekiem. Teraz będę robić motocykle, tu, tu, tu. To jest rower. Okej. Okay. Market. Okej, tego... Dobra, to chyba nie ma tutaj. Jak, czy gdzie tu craftować? A, tu są jakieś rzeczy i tutaj pokazuję, co ja potrzebuję. No dobra. Ale to i tak mam chyba za mało, żeby craftować rzeczy. Okej, zagramy jeszcze raz. Czy ktoś jest na serwerze? Ta sama jedna osoba, więc przejdę na inny serwer. Dobra, zagram se teraz tak dla jaj, A W P. To jest też fajny skin. Dropnąłem go, nawet nie wiem. On chyba nawet nie jest jakiś szczególnie drogi w tej walucie growej, ale jest bardzo fajny. Dobrze, że pamiętam, jak się tym gra. Fajnie, że, że trafiłem. Usłyszałem za sobą strzały i nie zdążyłem się obrócić. Ło, co jest? <laughs> Dobra, to było głupie bardzo, to co teraz zrobiłem. Okej. Okay. Sekunda, dobra. Sprawdzam, czy mam Desert Eagle'a w... jako broń drugą. Okej, zabiłem go. Tego też. Te, ten, tego też z headshotem. Co za zawodnik. W ogóle ich nie słychać, albo ja nie wiem. To niezły ping. Okej. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć, bo to było mega głupie z mojej strony. No, zeszła mi myszka. No, schodzi mi ta myszka, bo jest błąd w tym Krunkerze, że tak flikuje ta myszka tak losowo czasem. Nie mogę trafić z tej A W P. W ogóle jakieś ścinki mam, nie wiem, o co chodzi z tymi, z, z tą grą. Dzisiaj w ogóle jakieś miałem problemy, żeby w ogóle rozpocząć nagrywanie, żeby to wszystko jakoś sensownie wyglądało. O, dobra, jeszcze jednego bym chciał zabić. No nie dało się, ale pięć killi. pięć killi, dziewięć, dziewięć śmierci. To nie są, to są bardzo niedobre staty. Dobra, jeden. Uuu, dobre, dobre, dobre to było. Okej.
Okej. Teraz drugi. No, z dwóch stron, no to... <laughs> Co tu zrobić, co tu zrobić? No okej. Nie zdążyłem, za wolna ręka. Trochę mniej grałem ostatnio w F P S-y, tak ogólnie, już też rzadko w C S A. Więc skill jest trochę niższy. Ale czy niższy niż na przykład na poprzednim odcinku z... Z, z, z Krunkera, to nie wiem. Wydaje mi się, że wyższy. Okej, jeszcze raz chciałbym F F A zagrać. Może, może, może... Chciałem zagrać jeszcze bardziej tym Hunterem, ale może już się nie będę kompromitować na dzisiejszy dzień. Okej, jesteśmy. Co my gramy? Free for all. To dobrze. Cyk, jeden nie żyje. To nieźle. <laughs> Się zablokowałem. E, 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 proszę pana. No. Ręka się chwieje, to, to nie ma. Strasznie głupie śmierci czasem dzisiaj są. A w sumie to jak zwykle. Okej. Ej, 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 no nie. Dobra. Udało się.
Chciałem zrobić tutaj tego skrót, żeby sobie wskoczyć na drabinę, potem się przeskoczyć na... Co? Skoczyć na drabinę i przeskoczyć na most. Okej, jeden. I drugi mnie już zabił. sześć killi i pięć śmierci. Dobra, przydałoby się trochę przytryhardować. Okej. Dwóch. Trzech. Okej, czterech. Mogę mieć killstreak pięciu, no nie mogę mieć killstreak pięciu, powinienem się wyleczyć. Ej, ej, ej. No. Niezły typ. O, jestem na górze. dwanaście killi, siedem śmierci. siedem defów i jest ponad tysiąc punktów. Chciałbym utrzymać to miejsce. Dobra. Shotgun. No, chłop z shotgunem będzie wyżej ode mnie, bo gra shotgunem. Chociaż shotgun został trochę znerfiony, więc już, więc ten, nie wiem, czy to jest takie dobre. Do shotguna też trzeba trochę ogarniać movement, więc to nie jest takie, że broń dla ludzi bez kompletnego skilla. Coś tam trzeba umieć. Albo mieć szczęście. Dobra, przy, przydałoby się przynajmniej chociaż chociażby utrzymać drugie miejsce. O, słychać kogoś. Okej. Jeden. No i gdzieś tu drugi był, bo było go słychać. O, jest kolejny. No, tu miał duże szanse. No, trzecie miejsce, to już słabo. siedemnaście killi, trzynaście defów. Tamten gość ma dużo mniej killi, bo ma dwanaście, tak? czternaście już, ale pewnie strzela więcej headshotów albo coś w tym stylu, no to ma więcej punktów. Myślałem, myślałem, że to typ na dachu. No, nie zdążyłem. Nie zdążyłem, więc będzie miejsce, które? Trzecie. No to tak średnio, no nie najlepiej, ale osiemnaście killi, nie jest źle, yy, nawet nie najgorzej. Otworzymy, otworzymy, otworzymy sobie yy, Elite Spin. Co to w ogóle jest za ten? <laughs> Dobra.
Zielone? Uncommon. Nie, zaciął się, zaciął się, mapa się zmieniła, to się zacięło. Jakiś spray. Okej, dodali w ogóle N F T jako coś, co może wydropić jako najrzadsza rzecz. Kiedyś to było po prostu to. Tęczowe. To się w ogóle świeci, fajnie. Okej. Okay. To będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wbiję szybko ten poziom dwudziesty, chociaż się na to nie zapowiada, bo te ostatnie poziomy to już się... No, trzeba napracować, żeby przejść do następnego. Więc dziękuję wam wszystkim, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, cześć.